No, będę pół godziny. Chwila, może odłączę, żeby było cię słychać.
Kurde.
<laughs> No.
Dziadek się zdziwi.
Boże. Ty, ja wcześniej wysłałam taką na te Fanart Ambitions, a ten gościu to nieźle zrobił, że tylko on widzi, co jest tam wysłane. A tu jest Fanart Ambitions i jest pokazane, że ktoś coś tam wysłał. Ohoho, on chyba odpowiada na te moje takie te, że jutro o 18 będą pszczółki. <laughs>
<laughs>
Że taki napisałem tomorrow 18 will be bees. <laughs> What is this? Nie no, ja uwielbiam ten dokument, który zainstalowałem na kompa.
Uuu. No, jest dość fajny.
O, znowu przyszedł Gigachad. O Boże. Nie no, szaleństwo.
No. XD.
Aha, to jest dopiero ćwierć filmu, rozumiesz?
Ćwierć?
No to jest ćwierć filmu.
To mało.
<laughs> That is diabolical. <laughs> Ten pisze no, a yes, a ja cały czas spamię scenariuszem. <laughs> Nie no, najlepsze uczucie, co nie?
No.
O, chwila, Gigachad znowu coś pisze.
Tylko wiesz, że jak zaspamisz cały film, to oni potem będą po tobie od razu pisać i prawie nic nie zauważą.
<laughs> This mythic types cringy stuff. <laughs> Że ten brzydkie słowo <laughs> że ten brzydkie słowo pisze żałosne rzeczy. <laughs> Czy on w ogóle rozpoznaje, że to wszystkie dialogi z filmu? Czy on nigdy nie oglądał tego pięknego filmu?
Chyba
O, spingował ten.
jednak ogląda.
Spingował drugiego. Kolegę tego Jaya. Tego durnia.
Ile tak będziesz? Pół godziny pingować, naprawdę?
<laughs> Tak jakby.
<laughs>
Nie no. <laughs>
<laughs>
Najlepsze uczucie na świecie.
No.
To może ja bym ci wysłał to nagranie, jak telefonem się gapię na kompa. Maciek.
No mogłabyś.
O, słuchamy, co on będzie miał za opcję, bo on mówi, że są dwie opcje, ten administrator. Coś
No.
Wyrzucili z serwera!
Dobra.
<laughs> Wyrzucili z serwera mnie! Szalej! Takie cały czas spamiłem i nagle plum, nie ma mnie.